Hej, witam wszystkich bardzo milusiów w kolejnym odcinku z serii Cooking Simulator. Ja już tutaj zaczęłam przygotowania i teraz mamy... Aha, kontynuuj. Mamy już pierwsze jakieś tam zamówienie. Gdzie to jest? Gdzie to jest? O, tu. I to jest gazpacho, ale na razie go nie wydaję, mam na to trochę czasu. Ja sobie tutaj już zaczęłam przygotowywać jakieś rybki, tak dorsz, tu mam trochę zupy. I chyba sobie przygotuję jeszcze na w sumie jeden barszcz, ale tylko przygotuję, nie będę go gotować, bo w sumie no, jakby nie było, ja go ugotować mogę później, tylko bym sobie go przygotowała, ale nie wiem, jak to tam z tym w sumie barszczem idzie. Czekajcie, sobie tutaj sprawdzę. Rosół skóry 1000, dobra, sól i pieprz. Czekaj, sól i pieprz. Coś jeszcze? Aha, dobra, sól i pieprz 20. Dobra, to ja bym sobie to przygotowała tylko. A tutaj mam sól, to już go tutaj wrzucimy. To tak, raz, dwa. Tak, 20 soli ma być. Więc tak, tutaj sobie damy te 20 soli i no, i 20 pieprzu. A tu mam brudno po tym doprawianiu tej ryby. I 20 pieprzu. Sypiemy, sypiemy, sypiemy. Aha, dobra. Niech będzie sobie 21. I teraz tam muszę dodać buraków 600 chyba, z tego co pamiętam. Buraków 600 gram, jedną cebulę, marchewkę, pietruszkę. Widzę, że tutaj cebulę akurat mam jedną wyciągniętą. 600 buraków, nie pamiętam, ile tego tam było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć? Będzie pięć? Będzie 600? Jest. 600 tego, potem tak, tak, jedna pietruszka i jedna marchewka. Dobra, czekaj, poruszamy sobie ten, żeby to tam się... Dobra. I to bym sobie tutaj postawiła, to będę wiedzieć, że gdzie jest ta cebula jeszcze do tego. Tu mamy gazpacho, ja sobie wezmę i rozleję to gazpacho actually. Tutaj mamy. Już ostatnio sobie tylko przygotowałam. Tak, to mamy tutaj raz.
Tak. Nie wiem, na ile to będzie porcji, ale mamy przynajmniej troszkę zrobione, więc my to przynajmniej porozlewam. Dobra. Rozlewamy. Tu mam chyba podwójnie, spoko. Rozlejmy chociaż te 5 misek. Ciekawe, czy tam coś jeszcze będzie, czy nie. Ale chyba nie. Tam będzie tylko... Jeszcze tylko, no nie ma już, dobra. To jest odrobina. I tak, tu mam jeszcze te karkówki w sumie pokrojone, przygotowane, ale jeszcze nie są w ogóle doprawione. I tam wszystkiego chyba idzie po 4. Ile tam jest jeszcze czasu na tego? Dobra, tam jest jeszcze 5 minut. Więc ja myślę, że tak, słodka papryka tam idzie. I po 4 mamy tylko sypać, dobra. 4. Raz, 2, 3, 4. Posypmy, przynajmniej już tu troszeczkę sobie, no 4. Doprawimy te karkówki. Mam nadzieję, że nie będą nam jakoś, nie wiem, znikać tak jak ostatnio. No są w miarę te stówki, wiadomo, jest tam jedna 104. Ale no, staram się, staram się. Majeranek suszony tam idzie. Majeranek suszony, tutaj też 4. 4. Kolejny. I tak, pamiętam chyba, o, 5 dam, że później mi jeszcze tam pod koniec chyba dało do wyboru jeszcze jeden przepis i był po prostu tak kiepski wybór, że chyba tam wybrałam jakąś sałatkę ziemniaczaną z tych wszystkich, co mi tam pokazali, bo były makarony, a makaronów no nie bardzo danie makaronowe tutaj <laughs> chcę robić na razie. Potem idzie jeszcze kolendra. Kolendra, gdzie jesteś? Kolendra, rozmaryn, tymianek, koperek. Nie wiem, gdzie jest kolendra. Kolendra suszona, też 4. Więc chyba wybrałam tam jakąś, nie wiem, niemiecką sałatkę ziemniaczaną. Jest w miarę taka prosta, ale no... Ale to nie byłby mój pierwszy, mój wybór, gdybym miała więcej, albo wszystkie, z wszystkich przepisów do wyboru, no to bym nie wybrała tą, tylko inny przepis. No ale cóż, No ale coś. Wóz albo przewóz, no nie? Wybrałam najłatwiejszą. Dobra, co tam jeszcze idzie? Gdzie tam jeszcze rozmaryn? Rozmaryn to gdzieś tu był. Spójrzmy tutaj na ten. Coś, nie wiem, co to tak. Ile? O, już są 2 minuty. Dobra, to następny jest rozmaryn tam. 2 minuty. I tam trzeba było jeszcze to przystroić, pamiętam, szczypiorkiem. 2, 4, 6, 8. Dobra. 8 szczypra. Idziemy. To jest dobrze, że to jest na zimno. Nie trzeba tego podgrzewać. Mam nadzieję, że jakoś tak to wyszło, bo to była podwójna porcja. Nie wiem, czy to tam dobrze poobliczałam. <coughs> Ale jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze. Jakieś uwagi gości? Nie. No to super. Ciekawe, co mi tam następnego dadzą. Zamówienie to jest pomidorówka. Dobra. Kolendra. 4. Raz, 2, 3, 5. Nie kłaść, tylko przypraw to. Ja sobie już to chociaż przyprawię i będę mieć. Tam mam tylko jedną, no bo po ostatnim odcinku mi się straciła jedna. <laughs> To musiałam wziąć i tam mam nie do pary, więc tutaj mam 5 kawałków. Więc tak. Więc uzupełnimy tą jedną tam. 4. I co tam jeszcze idzie? Moi drodzy, co to nie... Tylko sprawdzę sobie tutaj na swoją ściągę. Rozmaryn, potem idzie czarny pieprz i płatki chili. Dobra, dobra. Dawaj, 4. Strasznie to jest takie, no, jakby powiedzieć, no, <laughs> monotonne to przyprawianie. Każdy jest osobna, no, nie kładź to. Znaczy, nie kładź. 4. I jeszcze tu. I potem płatki chili. No, 4. Mamy tam co? Pomidorówkę. Jeszcze mamy 3 minuty na nią. Ja ją tylko wezmę i już tutaj, o, tam, żeby się podgrzewała. I teraz tylko słodka papryka, płatki chili. Dobra. Płatki chili. Też 4, tak się mi wydaje. Tak. Nie tam. Okej. Dobra. I zobaczymy, jak nam to pójdzie dzisiaj w ogóle. Na pewno coś <laughs> spierniczę, znając życie. Wiadomo. Gra to jest gra. Nie jest tak jak w realu. Wszystko można tutaj jeszcze bardziej zepsuć niż normalnie, no nie? Dobra. Zabieraj to. Zabieraj to. Tak. Więc tutaj mamy z reguły na 2, 4, 6, czyli mam na 3 porcje karkówek. Nie wiem, jakie jest danie dnia w sumie, bo mi nie pokazało chyba. A jak mi pokazało, no to to musiałam przeoczyć. Wiem, że muszę podać tutaj 2 dania z co najmniej 3,5 gwiazdkami. Nie to, to już jest, dobra, ona już jest ciepła. Gdzie jest moja chochla? Ja sobie tutaj już to naleję. Ja mniej więcej tutaj mam wszystko przygotowane. Mam jakąś jedną porcję na ziemniaka, na tego łososia. Tu mam zupę z dyni. Tu mam 3 rybki. Tam mam 2 rybki. Troszkę mam przygotowanych chyba też tych. Jak to się nazywa? Ile tego tam jeszcze jest? 5 minut. Dobra, ale oddamy. Oddamy, póki jest ciepłe, bo zupki mogą szybko mi styknąć. Nie chciałabym później dać jakiegoś zimnego. No, idealna. Dobra. <laughs> Super. Ciekawe, co następny. Jedynie, czego nie mam przygotowanego, to chyba pstrąga. Na pewno, tak. Nie mam pstrąga. Nie wiem, gdzie są moje blachy. O! Prosto dzisiaj, zupka z dyni. Więc może sobie przygotujmy... A, dobra. To się szybko akurat przygotowywuje, to nie ma problemu. Co my tutaj mamy? Tutaj jest... A, to jest ocet. Ocet jest do tej właśnie sałatki ziemniaczanej. Jak to się nazywa? Do tej sałatki ziemniaczanej. Czemu to jest ta kremówka? Sałatki ziemniaczanej. Tu jest sól. Jakiś kumin. Niemieckiej sałatki ziemniaczanej ten ocet jest. Dobra, ja sobie to tutaj poodstawiam, tak żeby to tak ładnie tutaj mniej więcej było. Weźmiemy sobie tutaj, wyczyścimy trochę. Chociaż czekajcie. Poodstawiajmy troszkę to. Cieszę się, że są teraz zupy przynajmniej, no. Mogę troszkę sobie tutaj jeszcze porobić, posprzątać, no nie? O matko, potem przyfanzoliłam. Nie, nie. No, jeszcze tu, tu, tam, tak, pięknie. Dobra, tu z tych papryczki i po tych rybach. To tak nieładnie, żeby taki bałagan był. Dobra. Okidoki. Dobra, nie chcę, co tam jest. Ty się tutaj postaw. Ja pójdę tą zupkę sobie tutaj włączę. Niech się mi tam podgrzewa. Tu jest jedna patelnia. A druga patelnia gdzieś jest? Jakaś? Pracuj szybciej, zamówienie. O, dobra, muszę wziąć rybkę.
Dawaj mi tą rybę. Dobra. Chodźmy tutaj. I to jest 6 minut tam. Czekajcie, tam idzie czarny pieprz, 5, tymianek i koperek. Czarny pieprz, tymianek i koperek. Dobra, mam koperek. 5. No. Tymianek jest tutaj. I jeszcze co? Czarny pieprz, czarny pieprz. No to... No odłóż się, gdzieś tutaj był. Tu jest, dobra. Nie odkładaj. A zaraz będę musiała tą zupę wydać. A, no i ostatni odcinek był strasznie długi. Mimo że to były 2 dni w grze, ale wyszły strasznie długie, więc stwierdziłam, że będę robić pojedyncze dni. Jednak 4 minutki, dobra. Dajmy tam już tą zupkę. Myślę, że jeden dzień i tak wychodzi mi bardzo długi, mimo wszystko, że no staram się i tak już skracać przygotowania. Już tego Wam nie pokazuję, prawda, że tam coś przygotowywuję, tylko właśnie gotuję i ten. Ale i tak strasznie długie wychodzą, więc będą odcinki tylko z jednych dni w restauracji jednak, żeby nie było zbyt długo. I żebyś tak nie, no bo 2 dni to i tak będą takie, praktycznie takie same, tylko gotowanie, no nie? Więc... A, idealnie! Pięknie! Może uda mi się dzisiaj wbić trzecią gwiazdkę. Znaczy trzeci prestiż nasz. Kto wie. Dobrze, potrzebuję jakiś talerz i potrzebuję, nie wiem, pałę. O nie! Na tego pstrąga i potrzebujemy jakieś raz, dwa, trzy, cztery cytrynki i tam idzie pietrucha. Mam nadzieję. 2, 4, 6. Dobra. Dobrze. I teraz tak. Jest? Jeszcze nie. Ale widzę, że tutaj już mam tak. Muszę zrobić sobie tutaj ziemniaczki. Tutaj mam wodę chyba. Tak, 1000. Dobra. Czy 1000? No. Litr wody, no nie. Dobrze. Odstawmy. Znaczy odstawmy, wyłączmy. I tam ma iść 5 chrzanu. Dawaj, dawaj. 5 chrzanu. Raz, dwa. Jest 5 chrzanu. Odstaw to na talerz. Tam mamy jeszcze 3 minuty. Ja sobie w tym czasie może dosypię już tutaj tego.
Raz, dwa, trzy. Soli i dodam sobie tutaj ze dwa ziemniaki i będę mieć już gotowy na następną porcję przynajmniej. Tak mniej więcej, żeby później znowu nie, w pośpiechu nie biegać. Bo wiadomo, lepiej być przygotowanym w tej grze. Dobra, już mu odłożę, już oddam tą rybkę, zobaczymy, czy będzie mi smakować. Na pewno będzie problem z rozmiarem tym. Dobra, bo już 3 minuty. Już jest na żółto. Jest! Idealna! <coughs> Dobrze. Dobrze, dobrze. Dobra robota. Muszę przyznać, że poszło ci lepiej niż się spodziewałem. No to dobrze. Gazpacho. Dobra, ja sobie tutaj tak, ziemniaczki już sobie włączę. Tu ma być olej słonecznikowy. Na tą rybę. 10. Dobra. 10 oleju słonecznikowego. O, wyszło 11, dobra. Włącz to. Przygotujmy sobie tutaj ten talerzyk na te ziemniaczki i na tego naszego, na tą naszą rybę. Gazpacho mam gotowe, to na razie się tym tam nie przejmujmy. Co jeszcze mam tu przygotować? Ziemniaczki się gotują, olej się rozgrzewa. Gdzie jest moja ryba? No. Come on. Dobra. Mamy rybkę. I sobie smaż się. Dobrze. Ziemniaczki za chwilę powinny być. Tirarira. Muzyczka tam w tle gdzieś gra, ale nie wiem, czy ją w ogóle słychać. Tutaj tak, ją słychać bardzo fajnie, ale tu już jak przejdziemy do dalszej części kuchni, to mi tak słabo ją słychać w sumie. Już coś za niedługo będzie. I 6 minut na gazpacho, 5 na to, więc się musimy skupić teraz na tym filecie, ale widzę, że filet nam tutaj... No, spróbujemy zrobić rączką, bo mam teraz już tego perka, no nie? Że mogę obracać i przenosić ręką. Nie muszę mieć narzędzi typu szczypce, czy szpachelki, czy inne. Ziemniaki widzę, że są już gotowe tutaj, ugotowane, więc ja to włączę. A nasz łosoś, no muszę go Obróć. I upuść. A, w ten sposób. Czyli jest dużo łatwiej ręką, naprawdę. Ale nie wiem, on jakoś tak śmiesznie wygląda, jakby był niepodsmażony. Nie wiem, o co chodzi. Tu mamy 4, tu mamy 5. Zanim mi się ten łosoś zrobi, to ja wezmę i wezmę już ten szczypiorek. 2, 4, 6, 8. I wydamy tą zupę. Tak. Wydajmy to nasze gazpacho. I gazpacho jest idealne. No, super. No, niewiele nam brakuje. Ciekawe, jak nam ten nieszczęsny łosoś wyjdzie. Łosoś będzie za chwilę, to wyciągnijmy te... U, nasz dorszcz. Dobra. Nasz dorsz. Zobaczymy. No, smaż się. Szybciutko. No nie, skórka się teraz z góry jakoś tak ładnie zrobiła. Dobra, wyciągamy, wyłączam i zobaczymy. Na takim wielgaśnym talerzu to ma. Dobra, już jest 3:28. Idealnie czas. No, zabrało nam jednak to podgrzewanie chyba. Zobaczmy uwagi gości. I co jest? Za mało soli, za mało soli. Czyżbym ja nie posoliła tych ziemniaków tam? Nie wiem, naprawdę, nie mam pojęcia. Pracuj szybciej. Aha, teraz deweloper. Ale ja tam miałam jakieś... Miałam tego dorsza, dobra. Tak, przyprawiony i mamy go smażyć przez 35 sekund każdą stronę. Mamy smażyć przez 35 sekund każdą stronę, więc... Dobra. 35 sekund, potem go mamy wrzucić sobie na blachę naszego dorsza. Na pewno. Tak. Mamy go skropić cytryną, oliwą z oliwek i masłem klarowanym. Dobra, dorsz się nam tutaj podsmażuje. Tak, tu mamy sok z cytryny, oliwa z oliwek i masło klarowane. Chyba stłukłam ostatnio, więc czekaj. Chyba stłukłam ostatnim razem, na pewno. Na bank, bo nigdzie nie widzę. Tak, musiałam stłuc go. Więc tak, dorsz się mi tutaj ładnie robi, tak? A tam, dobra.
Tu mamy wodę z tego. Opróżnimy. Ja sobie to tutaj odstawię. Dobra. Dorsz. Teraz tak, nie wiem, czy ja go mam. Ale chyba... A, no jeszcze z tej strony. Weźmiemy, podgrzejemy zupę, ale ona wygląda, żeby była gorąca. Możliwe, możliwe, nie wiem. Wezmę głęboki talerz na tą zupę sobie. A, no i tego dorsza jeszcze. Dobrze. Wyłączymy go i ja go tutaj no doprawimy i porobimy z tym. Sok cytryny, oliwa z oliwek, masło klarowane 5. No dobra. Come on. 5. 5 tego. 5 tego. Dobra. Niech będzie 4, spoko. I oliwa z oliwek. Ok. Dobra. I na blachę, do piekarnika i gotowe. Dobra. Teraz tak, bierzemy tą zupę, ale ja się tutaj miotam. Szybko zupę muszę nalać i oddać już ją. Strasznie się miotam z tą kamerką. <laughs> Na prawo i lewo. Ok. Tak. I oddajemy naszą zupę dyniową. Zupa dyniowa. Zupa dyniowa wyszła, no, jest nadal idealna. Nie jest przygotowana ani nic. Ojej! Chyba żeśmy osiągnęli kolejny. Dobra robota. Gość poprosił, żeby przekazać ci wyrazy uznania. Tylko się nie przyzwyczajaj. No wiesz co? Tak, do tego dorsza potrzebujemy jeszcze cytryny. Ćwiartki cytryn. Więc tak, 4 ćwiartki cytryny. Jeszcze sprawdźmy tego dorsza. O matko. Dorsz już jest, no, dobry, idealny, bym powiedziała. 4 ćwiartki cytryny. Raz, dwa, nie. 3 i 4. Dorsz.
Come on. I potrzebujemy tam świeża pietrucha 6. Raz, dwa, trzy. Dobra. Oddajmy to. Tą rybę oddajmy. Szybciutko. No, ja przypuszczam, że no, będzie źle pokrojona cebula i cytryna i no, przepieczona ta ryba. Błędy w podgrzewaniu. No właśnie. Unwanted. What? A, bo ja to na... Ja ją podgrzałam. Podsmażyłam ją na patelni, a tam był olej z tego fileta. Okej, sorry. Ale nie jest źle. Dobra, kończymy z przyjmowaniem zamówień. Super. No. Nie powiem, żeby nam ten dorsz wyszedł jakoś idealnie, ale też nie wyszedł najgorzej. Tak się wydaje. Co tutaj mamy? Mamy troszeczkę do sprzątania, więc ja sobie tutaj posprzątam, przygotuję się do następnego dnia. I wtedy z Wami się będę widzieć. Ale to już będzie oczywiście w następnym odcinku, moi drodzy. Mam nadzieję, że się Wam odcineczek podobał i do zobaczyska do następnego odcinka. Pa, pa!